Kartkę. <laughs> Ciekawe, czy Citko tak trochę go próbuje prowokować do fauli. Zobaczymy, jak będzie przebiegała rywalizacja tych piłkarzy w drugiej połowie. Na razie Majak na lewą stronę do Michalczuka. Michalczuk ma miejsce na dośrodkowanie. Przepuścił piłkę Dembiński, nie zdążył Citko i Czerwiec! Ale wspaniała bramka! Gol 2-0. Znakomicie rozpoczęli widzewiacy tę drugą połowę. Gol godny Ligi Mistrzów, tak jak kilka tygodni temu wspaniałą bramką na tym stadionie w przegranym meczu popisał się Marek Citko. Tak teraz wielkie brawa i owacja na stojąco dla Ryszarda Czerwca. Bez namysłu. Huknął od razu. Popatrzmy jeszcze raz na ten strzał. 16 metrów. I piękny gol Ryszarda Czerwca. To jest duże wzmocnienie dla Widzewa. Powrót tego piłkarza po kontuzji. Z tego ujęcia będzie pięknie tę bramkę widać. Więcej nawet około 18 metrów Stela był bez szans. Niemal w samo okienko wbił piłkę Ryszard Czerwiec. 2-0. No i już teraz zdecydowanie łatwiej się widzewiakom będzie grało. Wspaniała bramka.